Słoń ssak lądowy, ssak nie dlatego, że ssie jakby mogło się niektórym wydawać, lecz dlatego, bo nie pływa, a chodzi i żyje na lądzie jak ludzie zresztą, człowiek też jest ssakiem, dorosły samiec potrafi ważyć sześć ton, jest to więcej niż zgromadzenie grubych grubasów w jednym miejscu. Mały słoń ssie trąb tak mak małe dziecko kciuk, w trakcie gdy Gio suszy po obfitym melanżu potrafi wypić pięć litrów wody niekoniecznie czystej. Trąba słonia nie ma kości tak jak pyton człowieka, potrafi unieść ją nawet czterysta kilogramów. Większość strongmanów mogłoby mu pozazdrościć siły z trąby. Noworodek słonia waży sto kilo. Słoń może być tak stary, że to szok, może dożyć nawet pięćdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu lat mimo swojej wagi. Słoń gdy trąbi z trąby, to znaczy, że się denerwuje i trzeba spierniczać, bo go łapie. Kurwu słonie są czułe i po stracie członka rodziny płaczą, co jest zrozumiałe. Ciekawe, ile łez potrafią wypłakać, piszcie w komisarz. Słonie porozumiewają się na odległość za pomocą sygnałów sejsmicznych. Uderzają o ziemię odpowiedni dźwięk swoimi stopami. Dzięki temu nawet na odległość mogą poinformować siebie o niebezpieczeństwie. Są to inteligentne eskubańce, nie wygrasz z nim challenge'u, kto pierwszy wypije wodę, bo te słodziaki w pięć minut potrafią wypić całą wannę wody.